Kurczę, jest tak duże słońce, że ciekawe, czy cokolwiek widać. Pa, pa, ra, pa, pa, pa. Heja! Jaka dzisiaj jest piękna pogoda! <laughs> Dziś poopowiadam o tym, jak skonstruowany jest Nowy Jork i jak się po nim bez problemów poruszać, czyli wszystko, co musisz wiedzieć przed przyjazdem do Nowego Jorku. Ale najpierw odpowiedź na pytanie, jaka była pierwsza nazwa Nowego Jorku? W tysiąc sześćset czternastym roku na terenie dzisiejszego Manhattanu powstał ośrodek handlowy, który nazwano Nowy Amsterdam. Nazwa ta obowiązywała do tysiąc sześćset sześćdziesiątego czwartego roku. Wtedy kontrolę nad terenami Nowego Amsterdamu przejęli Anglicy i zmienili nazwę na Nowy Jork. Zacznijmy od tego, że Nowy Jork składa się z pięciu takich wielkich dzielnic. Najbardziej znana to oczywiście Manhattan, ale jest także Brooklyn, Queens, Bronx i często pomijana Staten Island. Każda z nich jest niesamowita i totalnie inna. Dzisiaj skupimy się na tej najbardziej popularnej i pożądanej części, jaką jest Manhattan. I po tym filmie bez problemu będziesz wiedziała, jak się tutaj poruszać, yy, przy swojej wyprawie. Chciałabym <laughs> wiedzieć to wszystko przed moim pierwszym przyjazdem tutaj. Jest bardzo łatwo poruszać się po Manhattanie i bardzo trudno zgubić. Są dwa zestawy ulic. Pionowe od północy do południa i poziome od wschodu do zachodu. Te poziome to ulice i one są numerowane, zaczynając od południa po kolei jeden, dwa, trzy, cztery i tak dalej. Te pionowe to aleje, czyli dobrze nam znana ze słyszenia Piąta Aleja.
na której często odbywają się parady. I to jest ta kreseczka, o tutaj. Spójrzcie na to. Wow! Odwiedzam ostatnio mnóstwo pięknych miejsc, bo przygotowuję zdjęcia do kalendarza. I to możliwe, że będzie jedno z nich. Zobaczcie. I piąta aleja jest o tyle ważna, że jest ona uważana za centralną. Oznacza to, że wszystko od niej na wschód jest uważane za wschodnią stronę, a na zachód za zachodnią. Ulice z numerkami zaczynają się od tutaj i już później są po kolei, czyli łatwo się odnaleźć. Na przykład szukamy piątą aleję i czternastą ulicę. I szukamy sobie, która to będzie czternasta. Wiemy, że piąta jest tutaj i na czternastej i już jesteśmy. Wszystko to są takie kwadraciki i nawet jakbyśmy, nie wiem, jakim cudem zabłądzili, to Manhattan jest wyspą, czyli zawsze wyjdziemy na <laughs> jeden kawałek do rzeki albo drugi. I to wcale nie jest tak strasznie daleko y, od siebie. Oh my god, nie mogę znaleźć sobie miejsca. Może niżej? Ale teraz nie wiem, czy mnie widać. Och. Manhattan dzielimy na trzy części. Dolny, środkowy i górny. W downtown, czyli na Dolnym Manhattanie, znajduje się słynna dzielnica finansowa. Chyba najbardziej z filmu z Wilka z Wall Street. Mm. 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 Śpiewać nie umiem, ale kto to rozpozna, gdzie ja teraz jestem? <laughs> Z czego to było? I tak, jest ulica, która nazywa się Wall Street i to tutaj toczy się najwięcej życia finansowego i handlowego w całym Nowym Jorku.
Jest One World Trade Center, czyli nowa wieża wybudowana po zamachu na World Trade Center. I tam znajduje się jedno z pięciu obserwatoriów, które mamy na Manhattanie. I to właśnie tutaj znajduje się ten słynny byk, gdzie zawsze jest kolejka, żeby zrobić sobie zdjęcie. Jest też Battery Park, z którego można popłynąć promem na Staten Island czy Statuę Wolności. Midtown, czyli środkowa część Manhattanu. Zaczyna się o tutaj i kończy mniej więcej jak Central Park. To serce Manhattanu, które nigdy nie zasypia. To tutaj znajduje się Times Square, które jest do zobaczenia niekoniecznie kilka razy. <laughs> Nie no. To tutaj znajduje się Times Square. Miejsce z billboardami, które świecą cały czas. Jest mnóstwo drapaczy chmur i pozostałe Na środkowym Manhattanie znajduje się też wiele Broadway shows, które od dziesięcioleci przyciągają artystów z całego świata. Mamy już downtown, midtown i teraz pora na uptown. Skąd nazwa? Górny Manhattan, dlatego, że jest na górze mapy. Jest to miejsce pełne elegancji i historii. A najbardziej znane jest oczywiście z Central Park, ale jest tutaj też wiele znanych muzeów, takich jak Muzeum Historii Naturalnej, gdzie pracował Ross z Przyjaciół.
Ross is one of our most important scientists. Look at him hard at work. Okay, moving right along.
Ta część ma swój unikatowy klimat, mnóstwo uroczych kawiarenek i restauracji. Central Park został zaprojektowany w dziewiętnastym wieku. Jego projektanci zadbali, by mieszkańcy mieli miejsce do wypoczynku i kontaktu z naturą. A teraz jeszcze taki dodatek, jak poruszać się metrem. Metro ma dwa kierunki, downtown i uptown. Czyli zawsze wchodzi, idziemy do tego wejścia, czy chcemy jechać w zależności do góry czy na dół. Tak sobie filmowałam, filmowałam, filmowałam. Było pięknie, cieplutko i słońce zgasło i od razu zimno. Noce są bardzo zimne, ale dzisiaj dzień był piękny. I te widoki. A.
Jesteśmy w jednym z miejsc, które bardzo, bardzo lubię. Tutaj mamy widok na małą wyspę. Kiedyś o, po nie, o niej poopowiadam i kiedyś poopowiadam też o tym miejscu. I zobaczcie, bardzo niewiele osób tutaj przychodzi. Niewiele osób wie o tym miejscu, a jest <laughs> naprawdę genialny. Gdzie małą wyspę, Little Island, odwiedza mnóstwo, mnóstwo ludzi. Cały czas. Tutaj też już trochę więcej niż dawniej i szczególnie tak mniej więcej w porze zachodu słońca widać, że robi się większy ruch, ale mimo wszystko jest dużo mniej niż w innych miejscach. I jest tutaj pięknie. I tutaj kończę dzisiejszego vloga. <laughs> Mam nadzieję, że cały schemat Manhattanu i Nowego Jorku jest Wam już dobrze znany. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!